Ale ty masz chłopaka?
Nie, nie, lajtowo.
Tak, Mariusz.
I śpicie razem?
Ja chcę do mamy.
On jest taki omięśniany.
I, i co mu robisz?
<laughs>
Laskę. Czasami go smyra.
A widzisz, nagrywasz to, to fajnie, fajnie. Ech. No powiedz coś jeszcze o swoim chłopaku, nie?
Jak tak siedzieliśmy sobie ostatnio na łóżeczku, znaczy się leżeliśmy, to wiesz, to on mnie tak dotknął, tak czule.
Mhm. No.
Niesamowite uczucie.
O, o super, no. <laughs> Nieźle. <laughs> Nie, jasny gwint, pięknie, pięknie. A długo się znacie już?
Trzy lata.
Nie, to, to nieźle.
No nieźle się trzymamy.
To pewnie macie dzieci, nie?
Nie, nie, nie pozwalają, widzisz, w Polsce dzieci trzymać. Uważają, wiesz, nas, <laughs> uważają nas za pedofili, a, a wiesz, a my tam z dzieckiem to byśmy się no, raz w miesiącu pobawili i tyle, no, wiesz. <laughs>
<laughs> Jest.
Z czego się śmiejecie?
Ciebie.
Nie, bo ka kawę my słyszeli, wiesz?
<laughs> A, a to opowiedzcie kawał. <laughs> Chętnie się pośmieję z wami.
E... Przychodzi żaba do lekarza, a lekarz nic nie kumam.
<laughs> Dobra, powiem to Mariuszowi. Mariusz! To mi chłopcy taki kawał opowiedzieli. <laughs>
O kurwa.
Mariuszowi też się podobało.
<laughs> Ty, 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 ty. Ty, ty, ty.
<laughs>
Może zaraz przyjdzie Mariusz na, na Team Speecha.
On umie takie kawały opowiadać, że o, siusiaki wam zwiedną.
<laughs> Mój brzuch.
Nie mogę. O lol.
Ech. <laughs> O.
To jest mocne.
Ech.
Ej, a u- używacie zabezpieczeń?
Nie, nie potrzeba, wiesz, jak tak w czoczko wpycham, to nie potrzeba.
A w ucho też?
Wiesz co, w ucho to różnie, wiesz, no. Czasami można taki, taki szum się słyszy, jak, jak ktoś, wiesz. Nieciekawie, w ucho nie lubię. Zresztą Mariusz ma taką wielką pytę, że ucho to jest tak, boli trochę. Takie później rozepchane mam.
A w co jeszcze lubisz? Może do nosa?
O, będziemy niedługo robili wuzetki, sobie razem zrobimy. Mariusz mi kupił na święta taki mikser, to mogę teraz, teraz te jajka ubijać.
No to może też w oko się, wiesz, bawicie, nie?
Nie, nie, kakaowe oczko to nie dla was.
Jezu.
<laughs> Mój joke.
Preferujemy y, kulki analne.
O.
Tylko że Mariusz Głuptasek myślał, że, że to są te <laughs> koraliki, a to były kulki analne.
Cukierki.
Nie, nieźle, nieźle.
<laughs> Cukierki. O, jest.
Uff.
Kiedy przyjdzie tu chłopak?
On już jest, tylko, nie wiem, próbuję coś tam zrobić.
Aha.
Zobaczcie, Mariusz jest. No, jest, jest, już przyszedł. Włączył swojego laptopa.